Lanny Maxa Portera to przeplatające się powieść obyczajowa, kryminał i baśń. Książka ukazała się w 2019 roku nakładem wydawnictwa Zysk i Spółka w przekładzie Jerzego Łozińskiego. Mała podlondyńska wioska. Tytułowy bohater to nastolatek postrzegany przez miejscową społeczność jako dziwak. Ale czytelnik już od samego początku w tej dziwności dostrzega coś nieuchwytnego. Lanny zaprzyjaźnia się z Pitem, starzejącym się już malarzem, który również żyje na obrzeżach społeczeństwa. A wszystkiemu przygląda się obecna w wioskowych mitach zjawa, Praszczur Łuskiewnik, który żyje pod ziemią i od wieków obserwuje życie mieszkańców, słucha tego, co mówią. Te trzy odsłony, o których wspomniałem, mają odzwierciedlenie w stylu. Na początku poznajemy życie bohaterów i widzimy je oczami kilkorga postaci. Przez nie przeplata się wątek praszczura łuskiewnika, podsłuchującego mieszkańców. Z wychwyconych fragmentów zdań, urwanych wypowiedzi buduje się obraz społeczności z wszystkimi jej przywarami. W drugiej części powieści, kiedy wydarza się coś szczególnego, coś kluczowego, akcja przyspiesza, a relacje dostajemy poprzez wymieszane wypowiedzi postaci i trzeba bardzo uważnie czytać, aby za tą akcją podążać i wyłapać, kto co mówi. I wreszcie koniec, kiedy poznajemy rozwiązanie, to swoista wizja, czysto baśniowy przekaz. Książka osnuta jest wokół outsidera, jakim jest Lanny i również Pete, z którym Lanny się zaprzyjaźnia. To nie nowy pomysł i tu skutkuje pewną przewidywalnością wydarzeń. Nie zmienia to jednak postaci rzeczy, że kilka godzin lektury to może być ciekawie spędzony czas.